Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Przeminęło z wiatrem wyjątkowo mocno i raczej chyba już nigdy nie powróci. Ale w tym krótkim okienku rozwoju ludzkości szał na Tamagotchi był ogromny. A co to tak Jadwisia cały czas siedzi w kącie? Karmi zwierzątko. Co to za zwierzątko tam masz, Jadwisiu? Nie słyszy cię. Może kupy sprząta. Co? No wiesz, zwierzątko je to i sra. Ale co to za zwierzątko? Tamagotchi. To jakiś japoński chomiczek? Prawie. No to chyba dobrze, że ma zwierzątko. Grzeczna taka. Jednak szkoda, że nie kupiliśmy konika pony. Sztuczna inteligencja, A I, elektronowy mózg. To są tak naprawdę stare hasła i wiele było prób nazywania nimi tych czy innych zjawisk. Czasem było to wręcz śmieszne, ale na przełomie wieków A I pierwszy raz wstrząsnęła światem, choć akurat z tej perspektywy tak nań nie patrzono, no i wcale żadną sztuczną inteligencją nie była. Tamagotchi funkcjonowało pod nazwą własną, choć miało wszelkie symptomy sztucznej inteligencji, a nawet sztucznej świadomości w rozumieniu popularnym. Do tego stopnia, że bezkrytyczne w tej materii dzieci przeżywały traumę, gdy ich elektroniczne zwierzątka dostępowały restartu, czyli umierały. Na zjawisko to można patrzeć z różnych perspektyw. Jednych przerażał fakt wyzwalania masowych emocji przez różową bzdurkę na baterię. Innych siła manipulacji, jaką producent mógł stosować i stosował na bazie w zasadzie prostego obwodu elektronicznego. Ja sam osobiście zauważyłem tu inny istotny element. Ludzie potrzebują bliskości, przyjaciela, kogoś, kim mogą się opiekować i tak naprawdę to jest podmiotem, a nie niesłychanie ułomna struktura odpowiednika kogoś, czy raczej czegoś, mającego spełniać te oczekiwania. Czterobitowy mikroprocesor z półtorej kilobajta ramu kochano bardziej niż pieska, a nawet młodszego brata. Zresztą w sidła pikselowego stworka wpadali nawet dorośli i czuli się nieswojo, gdy któregoś dnia ten dryfował w morzu kup, brzuchem do góry. Cóż to było, skąd się wzięło i dlaczego tak? Zacznijmy od początku.
Kolorowe zegarki dla dzieci byłyby dziś równie trudne do masowej sprzedaży jak zestawy Mały Kowal albo seria pachnących kałamarzy. To też już w dziewięćdziesiątych latach zegarkowy interes firmie Bandai nie spinał się. I byłoby może nadeszło bankructwo, gdyby nie pewna pani, Aki Maita, która oglądała sobie telewizję, a tam historia chłopca, który tak mocno zaprzyjaźnił się ze swoim żółwiem, że chciał go zabierać do przedszkola. Okazało się, że takich dzieci jest więcej i związki zawodowe żółwi, chomików, kotków i malutkich żmij wystosowały notę o rozwiązanie tego niekoniecznie przyjemnego dla wyżej wymienionych procederu podróżowania do placówek oświatowych. No dobrze, to pani Maita sama wpadła na pomysł stworzenia zwierzątka odpornego na podróże i w ogóle na małe rączki bobasów, które czasem zamieniały się w narzędzia tortur. Na rzecz jednak warto spojrzeć z szerszej perspektywy. Japonia to kraj kariery i ciasnoty dla tych, którzy dopiero ją zaczynają. W małych, wynajmowanych mieszkankach, a jeszcze przy permanentnym braku czasu, na pieska czy kotka nie ma warunków. To też taki substytut nie tylko był potrzebny dzieciom zbyt mocno zaprzyjaźniającym się ze świnkami morskimi, ale w ogóle większości dzieci, które pieska widziały tylko u szczęśliwców pozwalających sobie na taki kaprys. Innymi słowy, popyt był. Japończycy nie improwizują, więc gdy pomysł się skrystalizował, powiedziano nie tylko A, ale i B, C do końca alfabetu. Od razu zostało zaplanowane całe uniwersum, w którym żył sobie zwierzak, wymagający tego i owego, a najlepiej, by część tego owego można było spieniężyć. Założenia były następujące. Po pierwsze, mobilność. Większa niż w przypadku kotka, rybki, chomika, nawet muchy. Jeśli dziecko będzie chciało zabrać swojego przyjaciela do przedszkola, niech bierze. Do piaskownicy też, nawet na nocnik. Zatem zwierzę musi być malutkie, takie zegarkowe, zasilane czymś, o czym myśleć nie trzeba. Myślano nawet o zegarku, ale że firma zegarki sprzedawała, zapobiegawczo postawiono na breloczek. Po drugie, tanio. Duża sprzedaż tanich zabawek jest bardziej perspektywiczna od małej drogich. Zatem do budowy użyto prostej wypraski z tworzywa, małego ekranu L C D o żałosnej rozdzielczości trzydzieści dwa na szesnaście pikseli i trzech przycisków do obsługi. No i jeszcze piszczka. Całością zarządzał czterobitowy mikrokontroler Epsona z sześcioma kilobajtami programu i niecałym kilobajtem ramu. Po trzecie, wredne oszustwo.
Najważniejsze w zabawce było to, by rozpaliła wyobraźnię dzieci. To też zespół, który wypełnił te sześć kilobajtów treścią, bardzo dokładnie przeanalizował młodą ludzką naturę. Zabawka przychodziła martwa, ale wystarczyło tylko usunąć izolujący kawałek taśmy, by po ustawieniu bieżącego czasu pojawiało się jajo. I tu zaczynał się proceder. Jajo nakręcało dzieci, bo od czasu do czasu drgało, pękało, ale nie tak szybko i od razu. Dopiero po kilku minutach wykluwał się z niego pisklak. Było to bardzo emocjonujące przeżycie i w tym momencie zaczynała się mocno angażująca zabawa. Co ciekawe, z czasem stwór dawał nieco odsapnąć opiekunowi, co dyktował mu algorytm opracowany na podstawie obserwacji spadku aktywności zainteresowań dzieci w tego typu przypadkach. Ale nie ma, że koniec zabawy. Urządzenie przede wszystkim uczyło, że przyjaźń to także odpowiedzialność. To też po krótkiej fazie początkowej, dającej rozeznanie co do możliwości zabawki, następował czas wychowywania stworka. Zwierzątko bardzo chciało być zwierzątkiem, a nie pikselową zabawką, którą można gdzieś wyrzucić na półkę na bliżej nieokreślone kiedyś. To też dopominało się o zabawę, ale i o obowiązki. Sprzątanie, karmienie, dbanie o zdrowie. Nie pozwalało także przedobrzyć, zarówno nadmiar wirtualnych słodyczy, jak i zabawy szkodził. Czasem zwierzę szło spać i budzenie go było co najmniej nietaktem. W końcu też w późniejszych wersjach uczyło się w wirtualnej szkole. Innymi słowy, było bardzo wychowawcze, ucząc odpowiedzialności, systematyczności i równowagi. Nie stroniło nawet od kupkania, co akurat dla dzieci nie jest najfajniejszym elementem posiadania zwierzaka, ale nieuniknionym. Uporządkujmy sobie te wszystkie elementy. Instrukcja głosiła, iż zwierz jest tak naprawdę ufolem, chcącym poznać świat ludzi. Japonia kupowała tę bajkę, reszta świata już mniej. To też w podróbkach mieliśmy kurczaki, króliki i bliżej nieokreślone barbapapy. Na kresach wyświetlacza ukazywało się osiem ikonek, a na matrycy pikseli różne animacje. Istotne były wskaźniki szczęścia i głodu. Im więcej wypełnionych serc, tym więcej optymizmu i treści w żołądku. Szczęście dawała zabawa, a treści pikselowe ciastka. Kolejno był jeszcze wskaźnik grzeczności. Potworek czasem dokazywał, nie chciał jeść albo się bawić. Trzeba było go wówczas przywołać do porządku.
Ikonki oznaczały kolejno karmienie, tu się dostarczało zwierzakowi papu. Żarówka, należało ją wyłączyć, gdy zwierz miał iść spać. Ikonka zabawy prowadziła do nudnej gry, którą jednak zwierz bardzo lubił. Strzykawka pozwalała leczyć zwierza, gdy ten był chory, to znaczy gdy obok pojawiała się trupia czacha. A choroby brały się od kupek, które trzeba było sprzątać po wejściu w ikonę kaczki. Na dole mamy dwie ikonki prowadzące do miernika zdrowia i rozrabiania. W końcu ostatnia ikonka oznaczała, że zwierz czegoś chce i klikając przyciskami należało określić czego. Oryginał nie był okrutny. Tamagotchi rozwijał się do dwudziestu kilku lat, to znaczy tyluż dni, bo taki przelicznik wprowadzono. Jak się o niego dbało, stawał się coraz ładniejszy, a jeśli nie, był szkaradny. W końcu wracał na swoją planetę, ale zawsze można było postarać się o nowe jajo. Podróbki różnie kończyły ziemski padł. Czasem mogiłką, co było przyczyną traum i stresów dzieci. Urządzenie, które posiadam, tak właśnie pracuje. Byty mnożono, wyobraźnię wykorzystywano. Zwierzaki miały z czasem więcej gier, mogły się uczyć i tyły i chorowały od tego. Koniec z mogiłką miał swoją alternatywę odrodzenia. Przed zejściem zwierzak składał jajo i zdychał, e, przepraszam, umierał. Gdy się o niego nie dbało, jaja nie było, więc jajecznicy też. Okrutny żart. W każdym razie oficjalne Tamagotchi dla rynku japońskiego stworzyło nagrobek, a na rynki europejskie oferowało aniołka albo ufolka. Niektórzy mówią, że jest to to samo. Epilogi zabaw miały swoje epitafia w sieci. Powstały nawet wirtualne cmentarze zakupkanych albo zagłodzonych Tamagotchi. Tak, życie bywa zaskakujące. Zabawka początkowo była testowana na dwustu kilkuletnich dziewczynkach i młode klientki od razu oszalały na punkcie pikselowych przyjaciół. Z wersji beta wyciągnięto wnioski, wprowadzono poprawki i ruszyła produkcja. dziesięć milionów w pierwszym roku, a potem już setki milionów na całym świecie. Oczywiście większość to podróbki. Ta ma stwora złożonego z matrycy szesnaście na dwanaście pikseli, co już jest mocną kpiną. Ale dzieciom to nie przeszkadzało. Dokonano tu zresztą sprytnego oszustwa. Piksele są wyświetlane czwórkami, pozornie podwajając rozdzielczość. Gdy już świat pokochał piszczące cudo, sięgnięto do dalszej części planu.
W dwa tysiące czwartym roku puzderka dostały możliwość komunikacji. Zwierzęta zaczęły randkować, a z randek brały się jaja. Można było więc wychować wielopokoleniową rodzinę. W końcu pojawiły się pieniądze. Najpierw takie na niby, a potem już naprawdę. Można było za nie kupić pikselowe dobra. Podczerwone randki doprowadziły do powstania pięćdziesięciu jeden różnych Tamagotchi. Na tym etapie można było już otworzyć internetowe wrota, przez które zwierzaki zaglądały do wielkiego wirtualnego świata, w którym oczywiście najważniejsze były sklepy. Obładowane niewidzialnymi dobrami szczęśliwe stwory wracały do budek. Do pierwiastków edukacyjnych doszedł kolejny, niezwykle istotny. Nie ma nic za darmo, a każde pieniądze kiedyś się kończą. Biedne dzieci po raz kolejny uświadamiały sobie, że są biedne. Jak mówiłem, urządzenie przedstawione jest kiepską podróbką. Oprócz marnego ekranu mamy tutaj cztery przyciski plus reset, przezornie skrócony. Obudowa sama już jest jakimś Tamagotchi, choć akurat tego określenia unika się tutaj z wiadomych względów. Kusi za to opcja czterdzieści dziewięć w jednym, co oznacza, że możemy wybierać spośród tyluż stworów. Mamy tu króliki, koguty, smoki, misie, koty, bebłoki, a nawet gadające bochenki chleba. Ekran jest ufajdany, obudowa maźnięta niedbale farbą, wszystko krzywe jak to w podróbie. Z tyłu zioną dwie nisze na popularne ogniwa L R czterdzieści cztery. Wystarczają na lata zabawy, ponieważ mikrokontroler konsumuje niewiele energii i napędzany jest wolniutkim zegarowym kwarcem. Osiem wkrętów utrzymuje całość w ryzach i po rozłożeniu otrzymamy taką skromną kupkę wszystkiego. Tył obudowy wygląda teraz jak Lord Vader i zaopatrzony został w piezoelektryczny bazer, płytkę wydającą dźwięki. Przód zaś zawiera okienko na wyświetlacz i otwory na pięć gumowych przycisków z przewodzącymi powierzchniami na końcu. Te zwierają złocone pola na płytce drukowanej. Wyświetlacz to klasyka gatunku, właściwy moduł, dwie gumki przewodzące i pole stykowe na płytce. Moduł zaopatrzono w przezroczyste ścieżki przewodzące, doprowadzające napięcie do segmentów. Takie wyświetlacze występowały w moich filmach już kilka razy i omawiałem ich działanie przy okazji analizy zegarków elektronicznych. Odpowiednio umieszczony wyświetlacz otrzymywał impulsy z płytki drukowanej i wyświetlał grafiki. Płytka z elektroniką jest wyjątkowo nudna. Z drugiej strony zawiera tylko styki baterii i przewody łączące przetwornik dźwiękowy. Po drugiej stronie oprócz ścieżek znajdziemy wyłącznie jeden kondensator i czarnego gluta, który skrywa całą tajemnicę Tamagotchi. Czym ona jest?
W tym przypadku nie mam pojęcia, bo w podróbkach używano najdziwniejszych podzespołów, ale wiem, na czym pracował oryginał. I na koniec omówimy sobie tę wyjątkowo egzotyczną, jak na lata produkcji, konstrukcję. O tyle dziwną, że bazuje na procesorze czterobitowym, a bajty, które sobie tam żyją, mają długość zarówno cztero, jak i dwunastobitową. Skąd tu technologia rodem z początku lat siedemdziesiątych? Na źródło intelektu Tamagotchi nie możemy tak patrzeć. Nie jest to żaden prastary projekt, a projekt dopracowany do potrzeb. Mikroprocesor używa aż stu ośmiu instrukcji, które są zapisywane na dwunastobitowych bajtach. Takich komórek mamy sześć tysięcy sto czterdzieści cztery. Dziwaczna długość słowa pozwala zawrzeć w jednym także odwołania do licznych rejestrów, co w przypadku ośmiobitowych rozkazów wymagałoby już dwóch bajtów. Dzięki temu kod jest zwięzły. Nie jest to jakiś ewenement, popularne piki stosowały dwunastobitowe słowa. Pamięć RAM także jest, wydawałoby się, dziwaczna. Mamy tu sześćset czterdzieści czterobitowych bajtów ogólnego przeznaczenia, czterdzieści osiem związanych z wejściami, wyjściami i sto sześćdziesiąt z ekranem. Bo trzeba wiedzieć, że mikrokontroler może sterować ekranem ciekłokrystalicznym o organizacji czterdzieści segmentów na szesnaście kolumn. Zagospodarowano to z zapasem na pole grafik i ikonki. Cztery bity każą traktować liczby w tak zwanym kodzie B C D, więc liczenie dłuższe niż do szesnastu realizuje się tu trochę jak liczenie pisemne uprawiane przez ludzi. Był to popularny sposób prowadzenia rachunków w kalkulatorach i tam czterobitowce królowały. Zegar taktujący wszystko pędzi z szybkością trzydzieści dwa kiloherce, co ograniczało wydajność systemu do zadań wręcz ślimaczych. Ale na takie potrzeby było tego aż za dość. Procesor dysponuje typowym dobrem, timerami, liniami wejścia, wyjścia, sprzętowym generatorem pisków, a nawet zegarem czasu rzeczywistego i stoperem. Generator pisków ma własny rejestr dźwięków, oferując osiem różnych odgłosów, więc można sobie tutaj zrealizować formę prymitywnego syntezatora. Takich niepozornych procesorków powstawało czasem więcej niż słynnych Pentiumów. Były one jednak przeznaczone do zupełnie innych zadań. Przypadek sprawił, że zamiast parzyć kawę w automatach czy sprzedawać bilety, jeden z nich pokochały miliony dzieci. Z całej tej zabawy można wyciągnąć jeszcze jeden wniosek. Ludzie ogromnie pragną sztucznej inteligencji, ale nie tej, którą straszy się w mediach, a takiej małej, przyjaznej i mającej zawsze czas na pogawędkę. Zapraszam do subskrybowania kanału i odwiedzenia mojego konta Patronite. Do widzenia.